Moje trzy złote zasady dotyczące ubierania się, które obowiązują dla każdej sylwetki. 1. Poznaj swoją sylwetkę. Dowiedz się, jaki masz typ sylwetki, jaką masz budowę ciała, jakie masz proporcje. 2. Napisz, jakie Twoja sylwetka ma atuty. To na nich będziemy się skupiać i je będziemy podkreślać w stylizacjach. A następnie napisz, jakie ewentualnie części ciała chciałabyś zakamuflować, odwrócić od nich uwagę. Przykładowo, jeżeli chcesz odwrócić uwagę od szerszych bioder, bardziej pełnych bioder, to przyciągnij uwagę w górną część Twojej sylwetki. Dodaj tutaj masywną biżuterię kolorową, poduszki w ramionach, więcej zdobień, jakieś aplikacje, wzory i właśnie niech ta część ciała będzie przez Ciebie częściej eksponowana i uwydatniana w Twoich stylizacjach. I 3. Wybierając stylizację, zawsze staraj się dążyć do sylwetki jak najbardziej zbalansowanej, harmonijnej, a więc takiej, która będzie przypominała nieco klepsydrę. Staraj się szukać Twojej talii, podkreślać ją, trzymać się zasady 1/3, 2/3, a więc tego, żeby Twoja sylwetka była jak najbardziej proporcjonalna.